Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Karol Czarny, jestem prezesem okręgu Legnica Nowej Nadziei, a także liderem Konfederacji też w tym okręgu. Jest z nami Maciej Piotrowski, szef struktur dolnośląskich Ruchu Narodowego, a także z nami Dorota Czarna. Spotykamy się dzisiaj pod Urzędem Skarbowym w Głogowie, bo w całej Polsce Konfederacja prowadzi akcję StopKSeF. System, który jest bublem prawnym, który zapoczątkował rząd Morawieckiego, a dzisiaj dopina to rząd Donalda Tuska. Wszystkie e-faktury, które trafią do tego systemu, są z dnia na dzień i w każdej chwili patrzone przez urzędnika. Urzędnik, który w chwili obecnej będzie widział daną fakturę, która zostanie zrzucona do tego systemu, będzie mógł wyciągnąć daną fakturę na zewnątrz. Co w takim momencie, jak ktoś zhakuje nasz system? Nikt nie daje gwarancji, ani rząd Donalda Tuska, że ten system będzie funkcjonował. Proszę Państwa, jeżeli dalej będziemy szli w tym kierunku i rząd Donalda Tuska chce się przypodobać idiokracji, biurokracji brukselskiej, no to życzę mu powodzenia. My, Konfederacja, stajemy jasno na stanowisku, że ten system powinien zostać na dzień dzisiejszy wyrzucony do śmietnika. Więcej na ten temat powie tutaj Maciej Piotrowski, który prowadzi biuro doradcze podatkowe w Głogowie. Dziękuję bardzo.
Tak jak tutaj Karol Czarny powiedział, jestem doradcą podatkowym i na co dzień współpracuję z przedsiębiorcami i słucham ich opinii i ich obaw dotyczących K S E F-u. Chciałbym właśnie przedstawić parę informacji, dlaczego ten system jest tak niebezpieczny. Każdy z nas miał do czynienia z fakturą, wie, jak ona wygląda i wie, że każda mogła wyglądać zupełnie inaczej. To było bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ było dopasowane do tego, jak nasi przedsiębiorcy wykorzystywali ją. W momencie, kiedy wprowadzamy K S E F, tak naprawdę dostajemy jeden szablon, który nie przewiduje wszystkich <clears throat> możliwości, jakie niesie za sobą życie gospodarcze, w związku z czym jest to bardzo duże ograniczenie dla każdego z przedsiębiorców i może powodować utrudnienia w funkcjonowaniu firm. Drugą taką rzeczą to jest kwestia związana z tym, że wszystkie dane z K S E F-u będą automatycznie gromadzone tylko i wyłącznie na serwerach Ministerstwa Finansów. Trzecią sprawą to jest to, że czymś naturalnym dzisiaj jest, bo słyszymy to praktycznie na co dzień, są ataki hakerskie na serwery. W związku z czym nie mamy żadnej gwarancji na to, że te dane, które będą zgromadzone w jednym miejscu w systemie, nie jak teraz, kiedy są te dane rozproszone i pozyskanie tych wszystkich danych jest praktycznie niemożliwe, dzisiaj one będą zgromadzone w jednym miejscu, w związku z czym ataki hakerskie mogą być bardzo silne i mogą narazić państwo polskie na niebezpieczeństwo utraty danych, jak również dostęp do wszystkiego rodzaju działalności gospodarczych, operacji gospodarczych, jakie dokonują przedsiębiorcy.
Czwartym i też bardzo ważnym elementem to jest koszty wdrożenia tego K S E F-u, pomimo zapewnień Ministerstwa Finansów, będą szczególnie dla tych mikrofirm bardzo duże. I my mówimy tutaj nie o dużych firmach, które mają na przykład swoje komórki informatyczne, ale o kosmetyczkach, fryzjerach, sklepach warzywnych, małych sklepikach osiedlowych, całej bazie różnych mikrofirm, których pracuje dokładnie jedna osoba, który jest właściciel, który obsługuje tą firmę i ona dzisiaj musi sobie poradzić z tym, żeby przejść szkolenia z K S E F-u, żeby zmienić swój system informatyczny, dopasować go do tych wymogów, które są i ponosi kolejne koszty, a jednocześnie z rozmów, jakie przeprowadzam z przedsiębiorcami, jest bardzo duża obawa, bo praktycznie większość firm nie jest dzisiaj do tego K S E F-u przygotowana. A przypomnę, że już od pierwszego lutego praktycznie wszystkie faktury, które na przykład będziemy brali z Orlenu czy z dużych korporacji, czyli tankując na przykład paliwo, już te wszystkie mikrofirmy będą musiały te faktury pobierać z K S E F-u, czyli też zacznie ich ten system obowiązywać. I tych, takich rozwiązań jest niestety e, bardzo duże, które nie uwzględniają e, życia polskiej gospodarki. Zarówno PiS, jak i Platforma doprowadziły do tego, że dzisiaj polscy przedsiębiorcy obawiają się tego, czy będą mogli dalej w Polsce funkcjonować. A ja podkreślę, że ze względu na to, że te dane mogą gdzieś wypływać na zewnątrz, to firmy, duże koncerny mogą nie chcieć zawierać z polskimi podmiotami umów na świadczenie różnego rodzaju usług, dlatego że będą się bały, że te wszystkie dane odnośnie stawek, rodzaju asortymentu, jaki będzie dostarczany, czy tam będą wykonywane usługi, że to wszystko wypłynie. W związku z czym polskie firmy będą przez duże koncerny nie będą zarabiały, tylko będą omijane przez duże koncerny, albo będą musiały wyprowadzić się za granicę, zakładać działalności poza granicami Polski i dopiero z, z takimi firmami będą podpisywane kontrakty, a to bezpośrednio uderza w budżet Polski, bo przestaniemy płacić tutaj na miejscu w Polsce podatki po prostu. Polska robi za prymusa, bo w żadnym innym kraju Unii Europejskiej taki system nie działa. Wiele krajów odsuwa wprowadzenie takiego systemu, a po to, żeby w Polsce móc tak mocno inwigilować polskich przedsiębiorców, to Mateusz Morawiecki musiał wystąpić o zgodę do Komisji Europejskiej po to, żeby mógł ten system wprowadzić i żeby on mógł zacząć w Polsce funkcjonować.
Oczywiście ten nasz nieszczęsny system K S E F, gdzie rząd Donalda Tuska dopina ten system tutaj w tym kraju. Jeżeli firmy są ze sobą powiązane i mają tak zwaną tajemnicę handlową, to co w tym przypadku, jak tej tajemnicy teraz nie będzie? Bo wszystkie dane wrażliwe będą zawarte w danej bazie danych i każdy urzędnik będzie miał do tego dostęp. Co w takim przypadku? Czy Donald Tusk w ogóle to przewidział? Wątpię. Więc my, Konfederacja, czy w słońcu, czy w deszczu, czy w, w ciężkim mrozie stajemy cały czas za, nie za przedsiębiorcami, to za rolnikami i mówimy Polakom prawdę, jak to faktycznie wygląda.